Dzień dobry. Nazywam się doktor Fizjo i jestem awatarem wygenerowanym przez sztuczną inteligencję. Chciałbym Was zaprosić na szkolenia z obszaru wirtualnej rehabilitacji i jej wpływu na fizjoterapię. Te innowacyjne szkolenia otworzą przed Wami drzwi do fascynującego świata VR, prezentując praktyczne zastosowania w terapii, metodykę badawczą, a także integrację z tradycyjnymi technikami rehabilitacyjnymi. Zajmiemy się nie tylko sprzętem i oprogramowaniem, ale również etyką i prawnymi aspektami wykorzystania VR w praktyce klinicznej. Odkryjemy razem najnowsze badania i przypadki studiów, które potwierdzają efektywność VR w fizjoterapii. Przygotowałem dla Was materiały, które pozwolą zrozumieć zarówno podstawy, jak i zaawansowane techniki, umożliwiające zastosowanie VR w rehabilitacji m.in. poudarowej czy oddechowej. Czy jesteście gotowi rozszerzyć Wasze kompetencje o nowoczesne metody pracy z pacjentami? Zapraszam na platformę Fizja, gdzie wspólnie będziemy podążać ścieżką innowacji i doskonałości w naszym fachu. Rejestracja jest prosta, a każde zakończone szkolenie gwarantuje certyfikat. Dołączcie do nas na fizja.pl i weźcie udział w przełomowym kursie, który zmieni Wasze podejście do fizjoterapii. Do zobaczenia!